Szanowni Państwo, 3 maja obchodzimy Święto Narodowe. W tym dniu została uchwalona Konstytucja 3 maja, która była jednym z najważniejszych aktów politycznych i ustrojowych w dziejach Polski. Miała ona ogromne znaczenie dla polskiej suwerenności i niepodległości, które były zagrożone przez mocarstwa ościenne, szczególnie przez Rosję i Prusy. System demokracji szlacheckiej, ustanowiony w XVI wieku przez średnią szlachtę, dał Rzeczypospolitej pozycję mocarstwa w Europie. Oparty na wolnej elekcji, tolerancji religijnej i liberum veto, zapobiegł rządom absolutnym oraz oligarchii magnackiej w Polsce. Liczne wojny w XVII wieku Polski z sąsiadami osłabiły politycznie i ekonomicznie średnią szlachtę. Frakcje magnackie wykorzystały wolną elekcję liberum veto do osłabienia pozycji króla, Sejmu i wojska w Rzeczypospolitej. Od wolnej elekcji w 1697 roku o wyborze polskiego władcy decydowała Rosja, Prusy, Austria oraz zależne od nich dwory magnackie. W XVIII wieku Rosja stała się gwarantką ustroju Polski. W drugiej połowie XVIII wieku środowiska patriotyczne przystąpiły do reform ustrojowych w Polsce. Sytuacja międzynarodowa umożliwiła w latach 1788-1792 zwołanie Sejmu Wielkiego. W tym czasie Rosja prowadziła wojnę ze Szwecją i Turcją, a Austria i Prusy zaangażowały się w sprawy wewnętrzne rewolucyjnej Francji. Pod wpływem myśli politycznej oświecenia Sejm Wielki uchwalił 3 maja konstytucję, która znosiła wolną elekcję, liberum veto, zbrojne konfederacje szlachty, instrukcje sejmikowe dla posłów na Sejm. Osłabiła tym samym rządy frakcji magnackich. Wprowadziła trójpodział władz: ustawodawczą, Izba Poselska i Senat, wykonawczą, król i Straż Praw, sądowniczą, Najwyższy Trybunał Koronny i sądy stanowe.
Jednak narodem politycznym ustanowiła szlachtę i mieszczan, którzy posiadali majątek i ziemię. Chłopi zyskali opiekę państwa, ale ekonomicznie pozostali zależni od właścicieli ziemskich. Konstytucja 3 maja weszła w życie w kilka dni po jej uchwaleniu. Opublikowano jej kilka tysięcy broszur. O jej postanowieniach informowała prasa w Polsce i w Europie. Dla realizacji jej postanowień marszałek Sejmu Stanisław Małachowski utworzył 10 maja 1791 roku Zgromadzenie Przyjaciół Konstytucji 3 Maja z udziałem m.in. Hugona Kołłątaja, Juliana Ursyna Niemcewicza czy księcia Józefa Poniatowskiego. Zgromadzenie można uznać za pierwszą partię polityczną na ziemiach polskich. Jak w XVI wieku system demokracji szlacheckiej, tak w XVIII wieku Konstytucja 3 maja była w awangardzie polityczno-ustrojowych zmian w Europie. Powszechnie uważa się ją za pierwszą konstytucję w Europie przed francuską z 1791 roku, a drugą na świecie po amerykańskiej z 1787 roku. Jednak należy wspomnieć, że w 1755 roku została uchwalona konstytucja przez Korsykę, która wyzwoliła się spod panowania Republiki Genui. W 1769 niepodległą Korsykę anektowała Francja i zniosła jej konstytucję. Dla odwołania Konstytucji 3 maja obóz magnacki zawiązał w maju 1792 roku konfederację w Targowicy i poprosił Rosję o pomoc wojskową. W rzeczywistości spisek powstał w Petersburgu, gdzie również wydrukowano obwieszczenia o przyjęciu władzy przez Targowiczan w Polsce. Wojna polsko-rosyjska w obronie konstytucji trwała 2 miesiące. W lipcu 1792 roku król Stanisław August Poniatowski przystąpił do Targowicy. Uznał, że negocjacje z Rosją uratują Polskę. Rosja nakazała przywrócenie praw kardynalnych z 1768 roku, czyli wolną elekcję, liberum veto, konfederacje szlacheckie przeciwko królowi, wyłączność szlachty na stanowiska w państwie oraz posiadanie ziemi, władzę szlachty nad chłopem. Rosja dokonała też drugiego rozbioru Polski razem z Prusami. Dzień uchwalenia Konstytucji 3 maja został uznany za święto narodowe. Po raz pierwszy obchodzono je w 1792 roku. Potem w Księstwie Warszawskim i Królestwie Polskim po 1830 roku. Po powstaniu listopadowym aż do wybuchu I wojny światowej w 1914 roku trzeciomajowe obchody były zabronione przez zaborców.
Ponownie świętowano 3 maja w zaborze rosyjskim w latach 1916-1918, gdy Niemcy wypędzili wojska rosyjskie z Królestwa Polskiego. W 1919 roku Sejm Ustawodawczy II Rzeczypospolitej ustanowił 3 maja świętem narodowym. Ostatni raz obchodzono je w wolnej Polsce 3 maja 1939 roku, kiedy zorganizowano wielką defiladę Wojska Polskiego na Polach Mokotowskich w obecności najwyższych władz państwowych. W latach II wojny światowej polski rząd na emigracji organizował uroczyste obchody trzeciomajowe, podobnie jak polskie środowiska emigracyjne. Wbrew zakazom okupantów w kraju o święcie 3 maja przypominały publikacje i prasa konspiracyjna polskiego państwa podziemnego. W Polsce pod rządami komunistów święto 3 maja zostało zakazane, a formalnie zniesione w 1951 roku. Jednak publicznie jego obchody odbyły się w 1981 roku, w okresie działania Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność. W stanie wojennym zmotoryzowane odwody Milicji Obywatelskiej rozpędzały siłą i gazem łzawiącym demonstracje trzeciomajowe. Dopiero w 1990 roku w wolnej Polsce dzień 3 maja stał się świętem państwowym. W 2007 roku także Litwa ustanowiła w tym dniu święto państwowe. W 2020 roku Sejm Rzeczypospolitej ogłosił rok 2021 rokiem Konstytucji 3 maja. Szanowni Państwo, mimo upływu 230 lat od uchwalenia majowej Konstytucji, pozostaje ona w pamięci zbiorowej Polaków jako najważniejszy akt, który połączył wszystkie stany społeczne w jeden naród. Dzień 3 maja był zawsze najważniejszym świętem jednoczącym naród polski, niezależnie od okresu historycznego, czy to w latach zaborów, czy niepodległego państwa polskiego. Dziękuję Państwu za uwagę.